I istnieją różne warsztaty, tak, które też prowadzę, różne narzędzia do tego, żeby móc samodzielnie pracować. Tak? Warto wtedy też używać długopisa, kartki, papieru, używać tych narzędzi do tego, żeby samodzielnie przechodzić przez różne procesy i to dochodzi do pewnego takiego momentu zwrotnego, w którym tworzy się w nas samych subosobowość wśród różnych osobowości, które mamy w sobie, która ja ją nazywam takim wewnętrznym coachem czy wewnętrznym terapeutą.
Okay.
I to już ta osobowość, jak na przykład jest, nie wiem, bardzo popularna jest ta osobowość krytyka wewnętrznego, tak?
Mhm.
To jest osobowość, która nas gani, która próbuje nas zmotywować poprzez dewaluację, tak? Poprzez docinki, umniejszanie, tak?
Umniejszanie.
Jest też osobowość, która na przykład się boi, tak? Jest w nas być może takie zastraszone dziecko, tak? I to też jest jedna z części, które być może jest w relacji z tym krytykiem.